Pozdrawiam Warszawa! Barbórka! Jak co roku! W tym roku cieplej!
To jest ten na gazie amerykański? Na zdjęcie?
Pan Gumka.
Dawaj tu.
Dawaj tu.
Kto się nie pcha, ten dostaje. Samoobsługa.
Tak? Julca jest.
Już daje.
Gumkę można?
Ja mam gumeczki na miały. To będą bez zabezpieczenia.
Przesuń
Już dziewczyny pierwsze były. Ale gumeczki nie ma, gumeczek. Zabezpieczenie są lepsze.
Przesuń się bochen, bo spadają.
Gumki nie ma. Jak nie ma gumki? Gumka musi być. Już zakładać?
Stolik ucieka.
Bez gumki nie pojedzie.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Witam.
Na siłę nie Co?
Ja chciałem, myślałem, że daję guzik, ale to jak chcesz, to możemy ci dać guzik. Dla pani, tak, pani bardzo grzecznie. Pani pomaga do kamery. O, proszę bardzo.
Dziękuję A ja mogę jeden.
Pani oczywiście, musi pani pomagać.
Aż ze Śląska.
O, proszę bardzo, gumeczka. Mamy sportownię mamy.
Idziesz na Ubera?
Dla pani.
Dzięki.
Gumeczka. Pani pomaga do kamery tutaj. Gumeczka. Proszę bardzo. Masz tu gumkę, kolego.
Dzięki.
Bardzo proszę tutaj panią do przodu. Bardzo proszę tutaj. Na środek. Tu jest kamera, proszę pomachać. Kalendarz dla pani gratis. Proszę bardzo.
Pani ma zawsze szczęście.
Pan też może mieć szczęście. Tylko trzeba mu pomóc.
Ja też mogę mieć szczęście.
Tak, ale musi pan pomachać do kamery.
Powodzenia.
Trzeba podejść zaraz drugi raz.
No nie no, w sumie to jest fajna akcja, no nie, bo wiesz.
Gumeczka, gumeczka, gumeczka.
Zapraszamy, zapraszamy. Ale pomału, pomału, pomału.
Ale bez gumeczki nie można.
Pani pomacha do kamery.
Zrzucasz No to jest przecież
Pani pomacha do kamery. Jeszcze raz.
Gdzieś dwa pociągnął.
Jeszcze koleżanka pomacha do kamery.
Jeszcze koleżanka pomacha.
O.
A dla kolegi to pani musi jeszcze raz pomachać.
Czekaj, bo dwa zwijam.
Kolega. O, dla pani kalendarz, proszę bardzo.
O, to już dwoma rączkami trzeba.
O, to coś więcej trzeba do kamery zrobić.
To już dwiema rączkami.
Słuchajcie, kawał dobrej roboty. To, co robicie, to jest kawał dobrej roboty.
Proszę bardzo. Pani do kamery proszę powiedzieć.
Kawał dobrej roboty, Karpackie, tak trzymać.
Tak trzyma, dobra, dobra. Dobra.
Gumeczka.
Dzięki wielkie, powodzenia.
Dzięki. Proszę bardzo.
No, proszę bardzo.
No może wystarczy uśmiech.
Proszę bardzo.
Gumeczka. Zapraszamy kolegę do kamery.
Pomachaj do kamery, dostajesz kalendarz.
Uśmiech. Pomachać trzeba.
Masz, masz kalendarz.
Proszę bardzo.
Ale się wstydzą.
No nie.
Kto jeździ w teamie Karpackiego?
A tego nie wiem jeszcze.
O,
A,
A jeszcze.
jeszcze! To proszę dowiedzieć.
jeszcze.
Z kalendarza się dowiem, dzięki.
Proszę bardzo, dla kolegi.
Halo?
Chociaż dobrze, że piwo zajebiste
Czekaj.
To następny.
promujecie.
Proszę dla pani tutaj. Dawaj.
Ale uśmiech musi być.
Proszę do kamery pomachać.
Bez przesady, proszę pana.
Samochód mówi pani jeszcze samochód jak samochód, ale piwo lepsze.
Ale piwo lepsze. Piwo lepsze, tak samo myślę. Bardziej w panie wchodzi.
Tam.
Ej, uśmiech do kamery musi być. Pomachaj do kamery. Halo?
Tutaj kamera, tutaj.
Tutaj! Ukryta kamera.
Właśnie, tutaj kalendarz, tutaj gumki najlepsze.
A,
Widzieliście? Polskie gumki najlepsze, proszę bardzo.
To nie te.
to nie to, co trzeba. Ale mogą być, nie? Proszę.
Cofnij się mordo, cofnij się trochę.
Zaraz kręcisz?
Tu koleżankę zapraszamy do kamery.
Zapraszamy, proszę pomachać.
Uśmiech musi być.
Uśmiech do kamery tam, hello, hello. Proszę bardzo,
To lepszy na żywo.
To lepszy uśmiech dostaje kalendarz, proszę bardzo.
Czekaj. Ja biorę drugi.
Pomacha do kamery.
Proszę do kamery.
O, tego pana filmujemy, tak, Dzięki.
O, tego pana, pierwszy kalendarz.
Dziękuję.
Już moment. Ale musi pan do kamery pomachać. O, proszę bardzo. Będzie pan na YouTubie?
Ja już tak.
O, o, pani pomacha do kamery tutaj.
Pani pomacha do kamery.
Tak jest, dziękujemy bardzo. Najgorsze, że my to robimy za darmo.
Tak zwanie charytatywnie.
Masz drugą tubę? Mam. Ostatnią.
Ostatnią teraz?
Tak.
O, dla tej pani jeszcze kolega.
A to uśmiech do kamery.
Pani pomacha do kamery. Teraz tylko nosem kręci.
Wyszło. Kalendarze wyszły.
Najlepsze kalendarze.
Masz tego drugiego.
Teraz gumkujemy od strony kamery.
Dobrze. Morton, cofnij się troszeczkę.
Jeszcze w życiu nie założyłem tyle gumek na raz.
Miszku?
Gumeczka.
O, kończymy. Kończymy, bo się udusimy. O, pani pomacha do kamery, tam, tam.
Pani uśmiech do kamery.
Proszę kalendarz dla tej pani.
Oskar, powiedz dla radia, że ma powoli się
Hurtownia.
Momencik, uśmiech do kamery.
Do kamery.
Tak.
Jeszcze jakby Speed robił zdjęcia.
Proszę. Uśmiech do kamery, pani. Już, już. Gumeczka.
Proszę pomachać do kamery. Hello.
Gumeczka. Pani też musi pomachać do kamery.
A jeszcze tu.
Pani machała już.
Jeszcze ta pani nie machała.
To nie macha, nie dostaje. To nie macha, nie dostaje.
Ja macham cały czas. Hello.
Pani uśmiech do kamery.
Do kamery. Hello.
Gumeczka. Ej, bubek.
Ale zadowolona.
Uśmiech do kamery. O, proszę.
O, brawo, brawo, brawo.
Kamerę Cztery.
Zajebiście.
Ale trzeba pomachać.
Pewnie. Nakładamy od razu.
Do kamery.
Może jakiś repertuar. Nie, bez kubek nie dajemy. Trzeba zabezpieczyć, bo jeszcze się rozwinie.
Już? Ostatki?
Ostatni.